Hej, siemano ludzie, sobie z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj unboxing tej oto dużej paczuszki, która przyszła do mnie dzisiaj i pewnie się zastanawiacie, co jest w środku. Ja wiem, co jest w środku, więc dobra, zaczynamy unboxing. Słuchajcie, nie będę was tutaj zanudzał moim gadaniem, więc otwieramy. Ach, muszę się jakoś tam dostać do środka. O kurczę, czekajcie, bo jakoś nie mogę sobie poradzić. O, może zrobię to poza kamerką. W środku jest koperta. O, dobrze, że otworzyłem poza, bo tam jest z tyłu mój adres, więc może go zamażę, żeby nie było widać, albo w sumie nie muszę go zamazywać, po prostu otworzę tą kopertę i pokażę wam, co jest w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Opa, dawno nie robiłem takich unboxingów, odzwyczaiłem się. No i słuchajcie, opa, wysypało się. I jak widzicie na załączonym obrazku przyszła do mnie paczuszka, oczywiście z Supa Strikas. Słuchajcie, ja taki album, zestaw startowy już otwierałem, więc jeżeli chcecie wygrać taki zestaw startowy, łapeczka w górę, napiszcie w komentarzu, biorę udział. No i oczywiście musicie subskrybować mój kanał, także to pójdzie do konkursu razem z tymi kartami, co ostatnio Wam pokazywałem. Wyniki zrobimy za tydzień w poniedziałek, więc zestaw startowy sobie zatrzymam, nie będę go otwierał. Mam tutaj, jak widzicie, małego multipaka 2+2 i mam też puszkę, więc zrobimy sobie teraz unboxing multipaka i tej małej puszeczki. Jak widzicie, puszka już jest zafoliowana. Ostatnio, o, przepraszam, sorki. Ostatnio dostałem puszkę bez folii, prosto z taśmy produkcyjnej. O, tu taki, nie wiem, taki widzicie, <laughs> karteczka. Dobra, to sobie zaraz otworzymy, ale najpierw otworzę sobie tego malutkiego multipaczka 2+2, czyli dwie saszetki plus dwie limitki. Więc otwieramy i zobaczymy, co mi się tutaj ciekawego trafi. Słuchajcie, po co ja się męczę, jak ja się przygotowałem, słuchajcie, tutaj z nożyczkami, a ja się tutaj męczę. O. I zobaczymy, co ciekawego mi tutaj wpadnie. Będzie też uzupełnianie albumu. Pokażę Wam, jak wygląda album na tą chwilę. U mnie mamy tutaj pierwszą limitkę Rasta, oczywiście z Supa Strikas. I mamy drugą limitkę Shakera, również z Supa Strikas. Więc fajnie, dwie limitki Supa Strikas. Ja może Was troszeczkę obniżę z kamerą. O. I lecimy, słuchajcie, z saszetkami. Zobaczymy, co ciekawego mi się tutaj trafi.
Oczywiście te produkty możecie sobie już zakupić w sklepach. No i co my tutaj mamy? Mamy pierwszego zawodnika z Nakamy, Keite, który tutaj ciśnie z główki jak u mnie Boateng w FIFA Mobile. Ci, co oglądają live'y, to wiedzą, o co chodzi. Mamy tutaj stadion Sultans. Dalej mamy tutaj zawodnika z drużyny Grim Franklin. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. El Matador Super Strikers i karta specjalna Duo Partners. I mamy tutaj zawodnika z Super Strikers i zawodnika z Nakamy. Te duo mi się bardzo podobają, są ładne. No i zobaczmy, co jest w drugiej saszetce. O, tutaj coś ciężko idzie to otworzyć, ale udało mi się. I dobra, mamy tutaj stadion Invincible United. Chyba dobrze przeczytałem. O, mamy tutaj <laughs> Cool Joe z Super Strikers. Bazówka, kolejny stadion. Tu mamy jakiegoś Rip. <laughs> Dobra, nie będę czytał, z Grim. I na karcie specjalnej, wow, ale tu się, zobaczcie, takie fajnie się świeci. Shaker oczywiście z Super Strikers. 4 gwiazdki, karta 133. Dobra, teraz otworzymy sobie małą puszeczkę. W małej puszce jest 5 saszetek, o ile dobrze pamiętam. I dwie limitki. Tak, są dwie limitki i jest 5 saszetek. Fajne puszeczki. Mogliby na przykład zrobić jeszcze, jakby kiedyś była kolejna seria, mogliby zrobić też duże puszki. Piszcie w komentarzu, czy chcielibyście. No ja bym chciał, bo ja lubię otwierać puszki. 5 saszetek. Zobaczymy, co tutaj ciekawego wpadnie. I z tych kart, co tutaj otwieram na tym unboxingu, zrobimy uzupełnianie albumu. Dobra, tu mamy stadion, tu mamy Tigera z Super Strikers, tu mamy jakiegoś Rika. O, tej drużyny jeszcze nie miałem wcześniej. Jak to się nazywa? Palmentieri, chyba dobrze przeczytałem. Tu mamy zawodnika Mendes z Barki i na karcie specjalnej jest to karta Duo Partners. Tak to wygląda. Tu sobie damy bazóweczki. Lecimy z kolejną saszetką. Piszcie w komentarzu, jak Wam idzie zbieranie tej kolekcji. Tu mamy trenera. O, Bolo. <laughs> Bolo. Bolo to był w krwawym sporcie z Van Damme. Ciekawe, kto oglądał. I tu mamy Strikera. Taką świecącą kartę.
Dobra, zobaczmy pierwszą limitkę. Meda, Andromeda. Jest to oczywiście limitka. I lecimy z kolejnymi saszetkami. Jeszcze trzy mi zostały. Ja oczywiście bardzo dziękuję za te produkty, które teraz tutaj dostałem. No, zestaw startowy nie otwieram, no bo już otwierałem, no to bez sensu otwierać dwa, więc ten jeden pójdzie do konkursu. I tu mamy Strikera z Barki Riano. Tak wygląda sobie gościu. <laughs> I lecimy z kolejną saszetką. I co my tutaj dostaniemy? Dostaniemy tutaj Rastę z Supa Strikas. Iron Tank Thor. Nie wiem, czy to jest ten, wiecie, Thor z tym młotkiem. No, raczej nie. I karta specjalna Duo Nemesis, El Matador i Ninja. Te pioruny tutaj fajnie wyglądają. To mi się podoba. I ostatnia saszetka w tym unboxingu, słuchajcie. I tutaj będziemy mieli co? Tu mamy oczywiście stadion, Iron Tank. Tu mamy trenera, goalkeepera, defender i na karcie specjalnej mam tutaj drużynę z Barki. Drużyna z Barki, a na limitce ostatniej w tym unboxingu jest Don Aldo. Dobrze, że nie Ronaldo. All Star Team Limited Edition. Więc fajna sprawa. Słuchajcie, no i cóż, ja bardzo dziękuję za przesyłeczkę. I oczywiście z tych kart, które tutaj dzisiaj były na unboxingu, zrobię uzupełnianie albumu i przy okazji zobaczycie sobie, jak wygląda już mój album na chwilę obecną. Ja Was pozdrawiam, życzę miłego dnia i dzisiaj zapraszam Was prawdopodobnie na 70-80% powinien być live z FIFA Mobile. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!